Przed Państwem nagrodzona nagrodą numer 3 Katarzyna Miednik. Wielkie brawa!
Mojego życia burzą byłeś 25 niedobrych lat. Od innych stale odchodziłeś, ja innym układałam świat. Straciliśmy najlepszy czas i teraz prześladuje nas widok pokoju bez kołyski. Nie mamy wspólnych wspomnień, cóż, i boję się zapytać już, czy byłam ci naprawdę bliska. Wymodlę cię, najbliższy i najdalszy, uwierz, że i świt ze zmierzchem mogą złączyć się. Jesteś miłością mego życia. Czy chociaż raz szczęśliwy byłeś? Twe oczy szarym smutkiem są. Pułapkę na mnie zastawiłeś, lecz wpadliśmy oboje w nią. Kobiety te, o których wiem, były dla ciebie drżącym snem. Nie mogę mieć pretensji cienia. Ja także wielu mężczyzn znam, osobno się udało nam zestarzeć bez wydoroślenia.
Wymodlę cię, najbliższy i najdalszy, uwierz, że i świt ze zmierzchem mogą złączyć się. Jesteś miłością mego życia. Przez palce dzień za dniem przecieka, wysycha w oczach słony czas, a nuda, co na miłość czeka, i szept i krzyk zabija w nas. Nam jednak nie zabraknie łez, bo źródło marzeń wieczne jest, nie musi zawsze być jak było. Nie może świat potępić nas, że próbujemy pierwszy raz walczyć o siebie i o miłość. Wymodlę cię, najbliższy i najdalszy, uwierz, że i świt ze zmierzchem mogą złączyć się. Jesteś miłością mego życia.
Wielkie brawa. Piosenka starych kochanków, słowa Jacques Brel, Roman Kołakowski, muzyka Jacques Brel, a przed nami jeszcze Świt, świt. Słowa Roman Kołakowski, muzyka tradycyjna.
Dobrze jest uchylić nieco drzwi, kiedy jeszcze całe miasto śpi.
By rozproszył najczarniejszych myśli noc promień, co ma czarodziejską moc. Niech niedobre myśli, jakie człowiek krył, więcej mu nie zabierają sił. Świt, świt, nowy wstaje dzień. Złota gwiazda dnia rozprasza nocy cień. Cudowny świt, świt, czas misternie tka losu wątek na osnowie dnia. Dobrze jest odsłonić okna swe i na oścież potwierać je, by przechodzień przypadkowy widzieć mógł, że nie kryje zła sąsiedzki próg. Świt, świt, nowy wstaje dzień. Złota gwiazda dnia rozprasza nocy cień. Cudowny świt, świt, czas misternie tka losu wątek na osnowie dnia. Dobry dzień się zaczął tu, Zatem witaj, dobry dniu. Wszędzie światłości więcej, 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 więc opatrzności. Człowiek swe powierza ręce, by służyły jak najdłużej mu. Niebo wartość pracy zna, w dzieciach nam zapłatę da. Krzyku i śmiechu więcej, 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 ileż pośpiechu trzeba, by zdążyły ręce przygotować wszystko w ciągu dnia. Blask, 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 to najdoskonalsza z wszystkich łask. Światło niesie nam dzień, co nigdy nie jest taki sam. Tak, no tak, no tak, to od Stwórcy dla człowieka znak, by jasnością tą odkryć mógł niepowtarzalność swą. Dzień, rok, wiek, trwa nieodwracalny czasu bieg. Życie krótko trwa, nie urońmy żadnej chwili dnia. Tak, no tak, no tak, to olśniewający życia znak. Tam się zaczął świat, gdzie światłości wiecznej promień padł.
Wielkie brawa! Trzecie miejsce w tegorocznej edycji Inspiracji Interpretacji.